W tym odcinku powiem Wam na temat pasma biodrowo-piszczelowego, a konkretnie na temat kolana biegacza. Zapraszam serdecznie. Sezon letni już za nami. W moim gabinecie pojawiło się bardzo dużo osób, które cierpiały z powodu bólu z bocznej strony kolana. Lekarze diagnozują to jako zespół pasma biodrowo-piszczelowego, nazywamy to też kolanem biegacza. Problem dotyczy bardzo często tych osób, które biegają w sposób nieodpowiedni, nie są właściwie zdiagnozowane i biorą się za odpowiednie długie dystanse. O ile biegasz sobie krótko, w sensie krótki dystans i niezbyt często, to nie jest to prawdopodobnie dla Ciebie coś, co będzie Ci przez długi okres czasu doskwierać. Być może pojawi się trochę ból, ale on sobie zniknie. Natomiast jeśli biegasz bardziej regularnie, to niestety ta przypadłość staje się bardzo uciążliwa. Przyczyn powstawania tego kolana biegacza może być wiele. Dlatego należałoby się zgłosić do gabinetu fizjoterapeuty, który ustali, co jest tak naprawdę najważniejsze w Twojej sylwetce i może powodować właśnie to kolano biegacza. Możemy mieć problem z brzuchem, bardzo słabym brzuchem, który powoduje, że jest zwiększone przodopochylenie miednicy. Wtedy, kiedy miednica ucieka do przodu, nie kontrolujesz brzucha, to kolana są chętnie kierowane do środka w ten sposób, że będziesz miał odpowiednio wygiętą czy wysuniętą do przodu miednicę, pochyloną do przodu miednicę i wtedy też to kolano chętnie się koślawi i pojawia się tutaj problem. Inaczej możemy też powiedzieć, że są zbyt mocno napięte mięśnie od strony wewnętrznej uda, choć ja tak naprawdę uważam, że ponieważ one są w jednej taśmie, mięśnie proste brzucha i przywodziciele, to słaby brzuch najczęściej powoduje kompensację w kolejnym ogniwie tego łańcucha, jakim są właśnie mięśnie, które przywodzą nogę. Problemem może być też stopa. Kiedy masz stopę nieodpowiednio aktywną, niestabilną, odsyłam Cię do mojego filmu na temat leniwej, nieaktywnej stopy, gdzie mamy ćwiczenia tak zwanego Core Foot System, gdzie możesz sobie tę stopę sprawdzić i przećwiczyć. Kiedy ta stopa nie jest stabilna i nie jest odpowiednio aktywny duży palec, to też będzie złe przetaczanie. Kiedy masz lekki haluks, jest podobna sytuacja. Źle się przetaczasz, koślawisz kolano i wtedy w konsekwencji przeciążasz właśnie to pasmo biodrowo-piszczelowe w tym rejonie bezpośrednio, gdzie ono ociera, bo kolano biegacza dotyczy pasma, które znajduje się tutaj z boku, bardzo silnego łącznotkankowego pasma i bezpośrednio ono pociera tutaj o nadkłykieć boczny kości udowej.
Tak więc możesz też popatrzeć na swoją stopę. Możemy zobaczyć, czy ta stopa jest odpowiednio ustawiona szeroko, czy palce jesteś w stanie w ten sposób postawić szeroko i czy przenosząc ciężar jesteś w stanie, czy się odbijasz prawidłowo od dużego palca, czy przetaczanie przez stopę jest prawidłowe. Jeśli tego nie ma, jesteś zbyt sztywny w tym stawie, w stawach skokowych, górnym i dolnym, nie będzie rotacji, to prawdopodobnie podczas biegu to kolano będzie bardziej koślawić i wtedy pojawi się też problem w obrębie tego pasma. Ja chciałbym Ci dzisiaj zaproponować zestaw prostych ćwiczeń, który możesz robić jako taki pewnik, coś co na pewno Ci nie zaszkodzi, a powinno pomóc w przypadku pasma biodrowo-piszczelowego. Pokażę Ci też, w jaki sposób można to pasmo sobie manualnie albo przy użyciu wałka troszeczkę rozluźnić. I choć to jest temat bardzo kontrowersyjny, bo uważa się, że to pasmo jest tak silne i tak sztywne i jego funkcją jest tak naprawdę stabilizacja kolana i stabilizacja biodra, i nie powinno się tego robić, to moje doświadczenia gabinetowe wskazują, że wykonując nawet lekkie rolowanie u osoby, która ma pasmo biodrowo-piszczelowe i bezpośrednio zaczyna biegać, powodują, że jakby ból znika albo da się przebiec większy dystans. Tak więc warto się bezpośrednio przed biegiem delikatnie przerolować i może to spowodować, że przy krótkim dystansie, powiedzmy do 5-7 km, dolegliwości bólowych po prostu nie będzie. Więc jeśli już masz w planach przerolować sobie tę boczną stronę uda, to rób to bardzo powoli. Wyobraź sobie, że w twoich tkankach jest woda, kładziesz na nią, na tą tkankę palec i przesuwasz powoli ten palec, tak jakbyś chciała wyciskać wodę z tej tkanki. I dokładnie tak, bardzo powoli, z dosyć dużą siłą należy się po tej tkance przemieszczać takim wałkiem. Możesz wykonać takich ruchów z 5, może 6. Generalnie czas się liczy, więc postaraj się tak, żeby było to nie mniej jak 30 sekund, a nie więcej niż 2 minuty. Takiego rolowania nie wolno też robić za często. Jeśli chcesz się więcej w ogóle na temat rolowania dowiedzieć, to możesz zerknąć mój poprzedni filmik dotyczący rolowania. Tam przedstawiam, jak sobie przerolować całe ciało i naprawdę w wielu przypadkach, szczególnie bezpośrednio przed jakąś aktywnością fizyczną, to potrafi bardzo pomóc. Tak więc teraz przechodzisz do niskiej pozycji, kładziemy się na boku. I tutaj na bocznej powierzchni jest taka wystająca kostna narośl, to się nazywa krętarz. Od tego krętarza sobie zaczynasz i przemieszczasz się bardzo, bardzo powoli wzdłuż bocznej powierzchni uda, w stronę kolana. Możesz podzielić sobie ten fragment, powiedzmy, na 2 albo 3 odcinki i zrobić tak jak ja w tej chwili. Idziesz bardzo powoli w dół w stronę kolana, następnie lekko wracasz i znowu starasz się przemieszczać w stronę kolana. I na przykład 30 sekund zajmujesz się tym fragmentem, a następnie zjeżdżasz dalej i zajmujesz się kolejnym fragmentem przez 30 sekund. W miejscu, gdzie pojawi się szczególnie mocny ból, możesz się chwilę zatrzymać, Głęboko pooddychać nosem, wdech i wydech, albo zatrzymać się, zejść sobie w dół na łokieć i parę razy zgiąć nogę w kolanie, uciskając mocno bolesne miejsce i wyprostować. Zgiąć i wyprostować. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jaką należy zrobić, to jest aktywizacja mięśni, które rotują i odwodzą kończynę dolną. I to najlepiej jest wykonać w jakimś prostym ćwiczeniu. Ja to lubię najbardziej wykonywać na boku, ponieważ tak naprawdę jest to ćwiczenie teoretycznie proste, ale tak naprawdę jak dobrze je wykonasz, to jest ono bardzo mocno angażujące. Wtedy kładziesz się na boku w takiej pozycji, piętę dajesz do pięty, zakładasz sobie małą gumę minibanda, a nawet bez minibanda, kiedy położysz tu rękę i zrobisz to precyzyjnie, bez żadnych współruchów tułowiem, to będzie to naprawdę bardzo mocno angażujące dla mięśni rotatorów zewnętrznych uda i dla odwodzicieli. Hop, robisz takich ruchów sobie na przykład 12. Możesz wykonać je w 3 seriach. Tak. Ćwiczę teraz lewą kończynę, bo zakładam, że problem jest na przykład z lewą stroną. Tak, wykonuję ten ruch. Gdyby na przykład w teście wyszło Ci, że masz zbyt mocno napięte mięśnie po stronie wewnętrznej, to możesz wykonać jeszcze jakieś ćwiczenia mobility, takie uwzględniające biodra, a szczególnie właśnie te przywodziciele lewej kończyny. I po takich ćwiczeniach aktywizujących możesz przejść do ćwiczenia, które jest bardziej globalne, takie, w którym kontrolujesz stopę i kontrolujesz kolano jednocześnie. Na przykład możesz sobie zrobić coś takiego, że zahaczasz sobie za duże palce, tutaj, palce są ustawione szeroko i teraz Twoim zadaniem jest kilka razy wykonać taki ćwierć przysiad, sterujesz kolanami tak, żeby szły na zewnątrz, robisz ruch do przysiadu i wracasz. Możesz dać ręce tutaj, hop i wracasz. Możesz podnieść palce do góry i trzymać tylko pierwszą kość, głowę pierwszej kości śródstopia na ziemi i piętę, 3 punkty podporu. Bardzo powoli na zewnątrz spychać kolano. I wykonać sobie też 3 serie po około 15 powtórzeń. Tak, żeby Twoja stopa prawidłowo była przyklejona do ziemi, duży palec był szeroko, a Twoja rzepka była kierowana na zewnątrz. Następnie bierzesz takiego minibanda i możesz wykonywać ruchy, trzymając go w okolicy kolana w ten sposób. Stabilnie trzymasz poziom, jeśli chodzi o miednicę. Tutaj jest jedna linia i wykonujesz taki ruch. 1, 2, 3. Kierujesz cały czas na zewnątrz rzepkę. Duży palec dajesz na zewnątrz. Hop, hop. I starasz się trzymać mocno napięty brzuch.
W kolejnym ćwiczeniu ustawiasz się jedną nogą do przodu, tą bolesną w tym wypadku, i starasz się wykonywać taki ruch, żeby miednica była skierowana na wprost i lewą nogą wykonywać tylko ruch na zewnątrz, do środka, na zewnątrz, do środka, na zewnątrz, do środka, na zewnątrz, do środka. Następnie po wykonaniu znowu około 15 powtórzeń, może być nawet jedna seria, wystarczy, przechodzisz do tej pozycji, tak jakbyś chciał, chciała kierować kolano na zewnątrz, lekko przyklękać, trzymać ładnie tę rzepkę i się ładnie wyprostować. Tu nie może być skrętu, zwróć uwagę, że musisz utrzymać odpowiednią aktywność tych rotatorów i odpowiednią aktywizację ze strony mięśni pleców z tyłu. Znowu wracasz, kolano na zewnątrz, prostujesz. W dół i do góry. W dół i do góry. I tak naprawdę tego typu ćwiczenia powinno się wykonywać codziennie, ale krótko, przez okres powiedzmy miesiąca czasu, dopóki Twój tułów nie będzie idealnie stabilny przy wszystkich tych ruchach. Tutaj potrzebny jest też trening motoryczny, czyli nauka schematów poruszania się, koordynacji biodra i kolana. Bardzo ważne jest, żeby ocenić, jak się zachowują mięśnie skośne brzucha i czy masz symetrycznie pracujące mięśnie skośne i skoordynowane odpowiednio z mięśniami czworobocznymi lędźwi żebrowo-biodrowymi. Ponieważ bardzo często okazuje się też, że jedna strona na brzuchu bardziej aktywna podczas biegu będzie tak zmieniać Ci biomechanikę, że właśnie to kolano zacznie uciekać. Tak więc temat kolana biegacza jest dosyć złożony, ponieważ źródło może być tutaj, ale też tutaj, jak i tam na dole w stopie. Może mieć też swój początek w butach, w złym obuwiu. Jeśli masz lekką tendencję do koślawienia kolana, to buty z zbyt wysokim dropem, ze zbyt szpiczastym czubkiem będą też powodowały, że będziesz chętniej wpadać w tą pronację stopy i będzie się pojawiał problem na kolanie. Tak więc wtedy też należy buty zmienić zazwyczaj na bardziej twardą podeszwę, niższy drop, bardziej barefootowy czubek. Są marki na rynku, które takie buty do biegania produkują i można też bardzo dużo zmieniając same obuwie poprawić i zmniejszyć dolegliwości bólowe. W tym odcinku to w zasadzie będzie wszystko. Jeśli u Ciebie taki problem kolana biegacza się pojawia, daj znać w komentarzu, napisz, jak to wyglądało u Ciebie, czy się rolujesz na wałku, czy nie, czy Ci to pomaga, czy nie. Możesz ewentualnie też zadać pytanie, jeśli jest taka potrzeba. Bardzo serdecznie zapraszam do kontaktu. Dziękuję Ci za wszystkie lajki, subskrypcje i do zobaczenia następnym razem. Cześć!